Now, remember what Daddy told you about sports day?
Pamiętasz, co mówił tatuś o wszelkich sportach?
That taking part is everything.
Liczy się udział, wygrywaj honorowo, przegrywaj z godnością, oddaj grze całego siebie.
To win with dignity, to lose with pride in the knowledge that you did your absolute best.
Remember, whatever happens here today, Mummy and Daddy are immensely proud of you.
Niezależnie od wyniku, mama i tata są z was szalenie dumni.
Thank you, Mummy.
Dziękujemy.
Okay, darlings, now, it's nearly time.
Skarby moje, nadszedł wiekopomny moment.
In perpetua vincere.
In perpetua vincere.
In perpetua vincere.
Na torze pierwszym Chloe Taylor Thomas. Na torze drugim Thomas Taylor Thomas. Trzecia jest Imogen Fitzroy Ferguson. Czwarty pobiegnie Fergus Fitzroy Ferguson. Piąta Amelia Harvey Henry. Szósty Henry Harvey Henry. Na miejsca. Gotowi. Jajka fermowe. Start. Stać! Jajka nie są ekologiczne.